Witamy Państwa w kolejnej Radiowej Akademii Filmowej. Dziś kolejny reżyser.
Tak jest, Jerzy Kawalerowicz. No to będzie ciężkie wyzwanie, bo ciężkie nazwisko do wymówienia.
Ciężkie nazwisko, ale myślę, że się oswoimy przez te najbliższe tygodnie z tym nazwiskiem i z jego kinem. Dla mnie reżyser mistrzowski, absolutnie, i odkrywam go ponownie teraz przy okazji tych naszych rozmów. Reżyser, który potrafi zrobić i kino kameralne, psychologiczne, bardzo precyzyjne, ale i wielkie widowiska.
Tak, tak, to prawda i to jest też znowu, tak jak Has, malarz kina, bo te kadry są naprawdę wybitne i takie, no, dopracowane, dopracowane.
Tak. Ale inne niż u Hasa. U Hasa mam wrażenie, że jest bardziej barokowo, że tam się dzieje bardzo dużo, że każdy rekwizyt coś mówi, tak.
Tak. Słynne wysypisko Hasa, tak.
U Kawalerowicza znowu mamy taki ascetyzm trochę.
Mhm. Kontrast kolorów, gdzieś bieli, czerni, to wszystko gdzieś tam wybrzmiewa, szarości, odcienie szarości również. No ale tak, rzeczywiście to jest artysta, który do tego wizualnego aspektu i technicznego aspektu tych swoich filmów bardzo dużą rolę, uwagę przykładał. No i mamy to w pierwszym filmie, który weźmiemy na warsztat, a więc w filmie Pociąg.
Tak, 59 rok, film Pociąg. Film, który dzieje się w całości w tym tytułowym pociągu, więc niezwykłe wyzwanie takie realizatorskie, techniczne, operatorskie, no naprawdę ogromne przedsięwzięcie. Z tego co wiem, Kawalerowicz nie oglądał wcześniej żadnego filmu, który byłby w pociągu realizowany. On sobie to wymyślił i po prostu wszedł w ten projekt. A co ciekawe, historia jest oparta na historii, która jemu samemu się przydarzyła. On kiedyś jadąc pociągiem miał właśnie taką sytuację, że zależało mu na tym, żeby mieć ten wagon sypialny. Kupił bilet od konduktorki, nagle pojawiła się kobieta, okazało się, że jest bardzo interesująca. Cała historia o morderstwie, o którym film opowiada, została oczywiście wymyślona i dopisana.
Powiem do tego pomysłu, że rzeczywiście było tak, że on z tą kobietą przegadał całą tę noc, którą podróżował pociągiem. No i to był taki pomysł, od którego on wyszedł, ale cała reszta jest dopisana właśnie, no właśnie przez Konwickiego również, jak się okazuje. Ale to jest też ważne, że ten film się nie opiera na jednym pomyśle. To jest film dużo głębszy i on też jest, myślę, że bardzo skomplikowany w swojej strukturze. To nie jest takie prostolinijne.
Jest. Tak, no bo możemy powiedzieć film o morderstwie, no a to nie jest, i można od razu tak pójść takim szybkim skojarzeniem, aha, czyli to będzie kryminał. To nie jest kryminał.
Mhm. Tak.
Kawalerowicz jest przedstawicielem tego nurtu, no trochę jak Has, takiego psychologicznego, egzystencjalnego. Jest inny w tym, ale tematyka jest, myślę, że podobna u obydwu tych reżyserów.
Mhm, no gdzieś takie rozmyślania nad człowiekiem i nad człowieczeństwem też, nad takimi jakimiś no, pierwotnymi, może nie pierwotnymi, ale takimi odwiecznymi kwestiami, jak nie wiem, gdzieś miłość, gdzieś sens życia, innymi takimi filozoficznymi kwestiami. No rzeczywiście mogło to być morderstwo w Orient Expressie, ale nie jest. To znaczy ja początkowo no, nie znałem całej tej historii, nawet nie za bardzo wiedziałem, że to będzie o morderstwie, czy że ten wątek morderstwa gdzieś tam wybrzmi. Dla mnie początkowo to był no taki, powiedziałbym, rodzący się romans, może jakaś relacja.
Mhm.
Myślałem, że to będzie właśnie to, że dwoje nieznajomych, którzy chcieli spędzić tę podróż w samotności, nagle są skazani na siebie, no i zaczynają rozmawiać, opowiadają sobie życie, no i koniec końców wychodzi z tego klasyczny, romantyczny wątek, ale okazuje się, że tutaj tak nie jest.
A to nie. Tutaj tak nie jest. Tutaj w ogóle ten film jest dla mnie takim obrazem podróży trochę do siebie. Trochę w głąb siebie. Nie wiem, czy ty też tak masz, ale ja za każdym razem, kiedy jeżdżę pociągiem, to też mam jakieś takie <laughs> sentymentalne odczucia i zawsze te podróże pociągiem są dla mnie jakieś takie wyjątkowe bardzo. Że ten pociąg zawsze kojarzy mi się z takim środkiem transportu, kiedy sobie można usiąść i przemyśleć wiele spraw. I trochę w tym celu wydaje mi się, że ci bohaterowie też do tego pociągu wsiadają. Oni zmierzają ku czemuś, ale i od czegoś uciekają.
Mhm.
I też szukają samotności przecież w tym jednym przedziale. Przypadek sprawia, że znajdują się tam razem i muszą spędzić tę podróż we dwójkę. Ale każde z nich jest takie bardzo zagłębione w siebie.
Takim bardzo też tajemnicze. My nie wiemy nic w zasadzie o tych postaciach.
Tak.
Tak naprawdę pod koniec dopiero się dowiadujemy no, wszystkiego. Ale tak naprawdę początkowo to są dwie zupełnie nieznane, tajemnicze, anonimowe osoby, które zostają wrzucone w ten przedział zupełnie też przypadkiem. Ale jeszcze w ogóle sama konstrukcja tego pociągu jest taka ciekawa, wybacz, że tak przeskoczę, ale wydaje mi się, że to jest też ważne w tym filmie, że to jest film trochę o jakiejś takiej wspólnocie. Dlatego, że tam mamy różne przedziały.
Jasne, że tak. O mechanizmach, które społeczeństwem kierują.
Tak, dokładnie tak. Mamy tam no właśnie w tych przedziałach różne postaci, ale bardzo wyraziste. I to też trzeba przyznać, że ci współpasażerowie to nie są anonimowe postaci, tylko właśnie one są nakreślone bardzo jakoś taką grubą kreską.
Tak.
Mamy księdza, który rozmawia o istocie grzechu. Mamy adwokata z żoną, która no,
O, żona była bardzo irytującą pasażerką.
dość irytująca, tak. No, jest to, myślę, że takie małżeństwo też przez zasiedzenie trochę. Oni się nie kochają, ona chce gdzieś też w tej podróży może jakąś przygodę przeżyć.
Tak, jasne, że tak.
No ale mamy też na przykład Zbyszka Cybulskiego, który jest no, jakimś takim byłym amantem tejże kobiety, która w tym przedziale się pojawia razem z naszym Jerzym.
Tak, i Cybulski też tutaj gra taką bardzo ikoniczną rolę, która no, później się okaże, bardzo tragicznie nawiązuje do jego śmierci w ogóle.
Tak.
I to nie jest pierwszy film, w którym on taką rolę miał, bo on przecież się pojawiał przy tych pociągach niejednokrotnie w kinie.
Tak, to prawda. I tutaj też bardzo często do niego ci konduktorzy mówią, że pan się kiedyś zabije, tak skacząc w ostatniej chwili.
Tak, tak. Więc to w perspektywie tego, co się wydarzyło później i w perspektywie tego, jak on zginął, no faktycznie wygląda bardzo tragicznie.
Mhm.
I też ma taki wydźwięk, no przykry bardzo. Ale tak, pojawia się i nie ma okularów.
Mhm.
Więc Rękopis znaleziony w Saragossie jednak nie był jedynym filmem, gdzie on się bez okularów pokazał. Myślałam, że tylko tu. Okazuje się, że w pociągu też bez okularów zagrał. Ale już mamy ten jego wizerunek taki, ta skórzana kurtka.
No oczywiście.
On jest tam bardzo sobą, tak.
No i ten pociąg, który też jest nieodłącznym elementem tego jego wizerunku. To jest też bardzo ciekawe, jaką oni mają relację, bo on chce do niej, zdaje się, wrócić. Ona tego nie chce. Z drugiej strony on jest też dość przemocowy w tym wszystkim.
Tak.
No, są takie sceny, gdzie on się próbuje wedrzeć do tego jej przedziału, gdzie ją przez szybę gdzieś przyciąga do tego okna.
On jest taki wręcz sfrustrowany już tym, co się dzieje.
Tak. Tak, on zresztą nawet zostawia jej kartkę, że jeśli nie wyjdziesz z pociągu, to wykoleję właśnie ten pociąg, więc tam no, jest takie napięcie między nimi i to jest przez większość filmu właśnie jedyny taki wytrych, gdzie dostajemy jakąkolwiek informację o tym, kimże ta Marta jest.
Mhm.
I wydawałoby się, że to o tym też będzie ten film, ale nie jest. Ten film w zasadzie nie opowiada jej historii. Ten film w pewnym momencie staje się już właśnie tą kryminalną, trochę kryminalną opowieścią, ale opowieścią, która jest jakaś taka, no właśnie metafizyczna. To znaczy...
Tak. Dla mnie to jest film, który no, po pierwsze opowiada o tym, o czym już wspomnieliśmy, czyli takiej podróży w głąb siebie, ale my nie poznajemy tych myśli w ogóle.
Mhm.
My jesteśmy w tym filmie usadzeni w pozycji pasażera, który wszystko biernie obserwuje.
Mhm. Mhm.
Nie mamy w ogóle dostępu do myśli naszych bohaterów, tak jak chociażby mieliśmy w filmie Jak być kochaną. Tam słyszeliśmy te myśli Felicji wygłaszane z offu. Tutaj tylko patrzymy na to, co się dzieje. Nie wiemy, jakie tam są uczucia, jakie są emocje, możemy się domyślać tylko. Ale to jest też film o psychologii tłumu.
Mhm.
O tym, co się dzieje, kiedy ludzie postawieni w takiej sytuacji jak ci pasażerowie mają taką iluzję władzy.
Tak. Mhm.
I to jest bardzo duży komentarz do takich sytuacji.
No to ten pościg za podejrzanym, no za sprawcą w zasadzie, bo to nie jest nawet poddawane w wątpliwość, to jest coś tak pierwotnego i tak jakiegoś takiego no właśnie niepokojąco pierwotnego, że ja miałem wrażenie jakiegoś takiego rytuału, który się tam odbywa.
Tak.
Te krzyki tego właśnie mordercy, te ruchy tego tłumu, to jak on biegnie, to jak on gdzieś tak obłapia tego mordercę koniec końców, no to było dla mnie taki rytualny wręcz lincz.
Tak, tak. Tak, i to jest z jednej strony, tak jak mówisz, pierwotne, ale i bardzo biblijnie mi się skojarzyło w sytuacji, kiedy ten tłum napiera na tego sprawcę i nagle zostaje ta sytuacja rozładowana.
Mhm. Mhm.
Że tam chyba właśnie Cybulski staje w jego obronie.
Mhm. Coś takiego było, tak.
Tak, postać grana właśnie przez Cybulskiego, więc to też takie no, bardzo symboliczne.
Tak, no to jest film, który, jakby to ująć, on jakoś tak wchodzi w głąb takiego trochę freudowskiego, teraz żebym nie pomylił, id, ego, super ego, ale to chyba id właśnie.
Mhm.
Tej właśnie trochę takiej ciemniejszej strony, czyli tej podpowierzchniowej części góry lodowej.
Mhm.
Wydaje mi się, że w scenach tego właśnie linczu to jest widoczne. Zresztą wydaje mi się, że Kawalerowicz dużo z Freuda czerpał. O tym będziemy mówić pewnie w przypadku Matki Anny od Aniołów.
Tak.
No ale tak, to jest film wyjątkowy. Chciałbym jeszcze powiedzieć o kwestii muzycznej, bo to jest bardzo ważne w tym przypadku. Autorem muzyki jest Andrzej Trzaskowski, wybitny jazzman, ale ten główny motyw, czyli ta słynna wokaliza, należy do Wandy Warskiej, słynnej piosenkarki jazzowej i żony Andrzeja Kurylewicza, też jazzmana, który zresztą właśnie też trochę za tę muzykę odpowiada.
Mhm.
On się tam nie za bardzo chyba pojawia. W napisach pewnie tak, ale nie jest jakoś wymieniany jako autor muzyki zbyt często. Natomiast historia jest taka, że podobno Kurylewicz grał właśnie taką melodię, to jest Moonray, taka amerykańska, standardowa właśnie melodia jazzowa. I Wanda Warska coś zaczęła przyśpiewywać do tego, właśnie wokalizować. Wszystkiemu przyglądał się Jerzy Kawalerowicz, no i powiedział: Wanda, nie zapomnij tego, to wejdzie do filmu. No i rzeczywiście tak się stało. I ta wokaliza jest w zasadzie podstawą muzyczną tego filmu.
Tak. I pojawia się wielokrotnie w filmie i też nadaje takiej tajemniczości temu wszystkiemu, co tam się dzieje.
Tak, tak, ale też takiej aurze trochę inteligencji lat 60. Nie wiem, czy...
No myślę, że trochę tak. No myślę, że tak. Nie myślałam o tym w ten sposób, ale może rzeczywiście.
Mhm. No ja mam może takie moje trochę estradowe spaczenie, bo patrzę na to też w ten sposób, że ten jazz gdzieś tam mocno rezonował z tymi inteligenckimi kręgami warszawskimi, ale kinem tak.
Ale i w ogóle z kinem tamtego czasu, bo to się przecież te światy się bardzo łączyły.
No bo to też były te same, to były te same kręgi, dokładnie tak. No ale muzyka jest w tym filmie ważna. Ważny jest też dźwięk i ważne są też ruchy zresztą No i samego pociągu, ale i też kamery.
No właśnie, i przy tych ruchach pociągu się na chwilę zatrzymamy. Nie wiem, czy wiesz, jak był ten film realizowany.
W studiu to nie był prawdziwy pociąg.
W studiu, tak. W studiu i tak jak usłyszałam w jednym z dokumentów, które opowiadają właśnie o produkcji tego filmu, jeden z najcięższych panów z ekipy technicznej siedział gdzieś na tym wagonie chyba, tak zrozumiałam, że na dachu i po prostu wprawiał ten wagon w ruch, żeby było to złudzenie ruchu cały czas.
Mhm.
W ogóle scena tego pościgu, o którym powiedzieliśmy, no też w ogóle oglądając ten film próbowałam sobie wyobrazić, jak to musiało być zrealizowane. Został stworzony specjalny wąski wózek, który się poruszał przez tę długość całą tego wagonu, a statyści, którzy byli ustawieni, przepuszczali tę kamerę tak, jak się przepuszcza ludzi przechodzących przez pociąg, więc cała ta realizacja naprawdę była bardzo wymagająca.
Tak, ja gdzieś też wyczytałem, że ten wagon w ogóle był też umieszczony, w ogóle to było też skonstruowane od początku, cały ten wagon był zbudowany, ale również na sprężynach i to też pewnie z tym panem rezonowało i dzięki temu były widoczne ruchy tego pociągu, ale...
Mhm. Pewnie tak. <laughs> Ale i w ogóle to było ogromne wyzwanie dla każdego członka ekipy, no bo też jak jedziemy pociągiem, zmienia nam się krajobraz, tam były różne ekrany ustawione, ale i oświetlenie.
Mhm. No właśnie, tak.
Tam też, jak tak wróciłam później i kilka scen obejrzałam, rzeczywiście jest tak, że to oświetlenie na twarzach aktorów się zmienia tak miarowo, tak jak właśnie w trakcie podróży pociągiem. Więc to była niezwykła dbałość o szczegóły tutaj.
Tak, tam podobno były poustawione lustra, które odbijały właśnie światło w jakiś odpowiedni sposób. Nie mam pojęcia, jak oni to skonstruowali, ale powiem ci szczerze, że dla mnie to był naprawdę duży szok, kiedy przeczytałem, że to nie był prawdziwy pociąg, bo to jest skonstruowane tak, tak dobrze i tak naturalnie, że nie da się w zasadzie zauważyć, że to nie jest prawdziwy pociąg.
Mhm. Bardzo realistycznie, tak.
Ja nawet się zastanawiałem, jak to było, że oni tak właśnie dostali pozwolenie na to, żeby zająć jakąś linię kolejową i nagrywać. No okazało się, że to jest wszystko w studiu. No absolutnie wybitny film pod kątem właśnie scenografii. No i właśnie ta konstrukcja przestrzeni też jest bardzo ciekawa, no bo mamy przestrzeń no w zasadzie zamkniętą, dość ciasną, ale jednocześnie cały czas się poruszającą.
Mhm.
I to jest bardzo ciekawy kontrast, no bo mamy za oknem świat pędzący, a tu w środku mamy no, czas w zasadzie zatrzymany.
Tak.
Taki czas też niewykorzystany, no bo to zawsze tak jest w czasie podróży, że zwłaszcza tej nocnej, że nie za dużo da się zrobić. Więc no, mamy tutaj ludzi z jednej strony w pędzie, a z drugiej strony skazanych na bezczynność. I jeszcze ta scena pościgu, czyli jedyny moment, chociaż nie jedyny, tam były pewne momenty na stacjach, ale ten moment był taki wyjątkowy, bo on właśnie był niespodziewany, ten moment zatrzymania pociągu i wyjścia wszystkich tych pasażerów w pościgu.
Mhm.
Nie wiem, czy też tak miałaś, ale na mnie rzucił się jakiś taki przejmujący chłód w tej sytuacji, że to ciepło wewnętrzne pociągu nagle zostało skontrastowane z tym zimnym polem gdzieś nad ranem.
Z takim pustym też, Tam jest w ogóle też taki duży kontrast, bo ja oglądając tę scenę miałam właśnie takie poczucie, że ta akcja jest tak gęsta i tych pasażerów w korytarzu jest tak wielu, że aż robi się właśnie trochę duszno.
Tak. Mhm.
Jest tak bardzo ciasno. Tam się naprawdę w tym kadrze wtedy bardzo dużo dzieje i nagle właśnie wychodzimy na to puste pole.
Tak.
Więc no tak, Kawalerowicz to był też taki reżyser kontrastów.
No na pewno to też będzie widać w innych jego filmach, zresztą w następnym filmie, o którym porozmawiamy też. No ale jeszcze myślę, że warto powiedzieć o samych aktorach.
No oczywiście, że tak.
Nic nie wspomnieliśmy, a Lucyna Winnicka gra tutaj Martę w wybitnej roli.
Tak, tak, tak.
To znaczy myślę, że mogłaby ta rola konkurować z Matką Joanną od Aniołów, czyli z najsłynniejszą rolą właśnie Lucyny Winnickiej. No ale to była taka aktorka charakterystyczna dla Kawalerowicza, zresztą też jego żona.
No, mamy tutaj podobnie jak z Jadwigą Barańską, która też się pojawiała przecież w filmach swojego męża Antczaka, tak.
To było tak. Mhm. Tak. Albo Emmanuel Seigner u Polańskiego. Także to się zdarzało.
Tak, to były takie historie oczywiście w kinie.
Tak.
Natomiast ona się broni talentem. To w ogóle nie jest taka sytuacja, że gdzieś tam obsadził swoją żonę, niech zagra, tylko to była naprawdę wybitna aktorka.
Nie, to w ogóle to nie jest promocja, tylko
I rzeczywiście zgodzę się z tobą, to jest konkurencja dla matki Joanny od Aniołów. No, ona w zasadzie każdym tym filmem udowadnia swój ogromny talent.
i to też jak potrafiła kreować zupełnie różne od siebie role.
Tak.
No ale rzeczywiście ona w tym filmie jest taka, ja myślę, że ja lubię to słowo posągowa, ale ona tutaj jest właśnie posągowa.
Mhm.
Taka z jednej strony trochę tragiczna, trochę nieszczęśliwa, nawet bardzo nieszczęśliwa, gdzieś właśnie taka połamana przez to życie, ale z drugiej strony właśnie z tą taką godnością prawie jak Felicja w Jak być kochaną.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że tutaj jest rola no naprawdę, no nie, może nie życia, ale druga rola życia.
Nie, ale druga, tak.
Tak.
I myślę, że też tutaj o kostiumach trzeba powiedzieć słowo, bo to wrażenie jej posągowości takiej, myślę, że buduje ten jej kostium, ta spódnica rozszerzana i ta bluzka z takim dużym dekoltem na plecach. No to była kobieta, która robiła wrażenie.
Mhm.
Ale i wrażenie robił Leon Niemczyk, który jej partnerował jako taki przystojny mężczyzna, lekko już dojrzewający. To nie był młody mężczyzna, tylko widać, że to jest starszy mężczyzna od niej, poważny i bardzo zdystansowany.
Tak. I nawet bardziej posągowy niż sama Winnicka.
Tak, w tych ciemnych okularach taki naprawdę odcinający się od świata. I w momencie, kiedy na początku filmu to podejrzenie, no może nie podejrzenie, ale jest ta historia o tym morderstwie, że ten mężczyzna ucieka, ten sprawca nie wiadomo gdzie jest, a może jedzie z nami pociągiem, od razu podejrzenie pada na niego, no bo on jest taki antypatyczny.
Tak, no nic o nim też nie wiemy, jest taki tajemniczy, pojawia się znikąd, no w sumie każdy pojawia się znikąd w pociągu, ale on jakoś bardziej niż inni pojawia się znikąd. Z nikim też jakoś za bardzo nie rozmawia, chociaż próby są różne.
Tak.
I wydaje mi się, że to też jest ciekawe w tej konstrukcji bohatera, że no przez tą tajemniczość on bardzo dużą ciekawość budzi wśród tych współpasażerów.
I łącznie z żoną adwokata, która cały czas...
No, zwłaszcza w niej, tak.
Tak, więc wszyscy próbują jakoś z nim coś porozmawiać, zagadnąć.
Nawiązać jakiś kontakt. No to w pociągach, no teraz już mamy inne czasy, ale pociągi były też takimi miejscami trochę takiego życia społecznego, że w pociągach kiedyś się rozmawiało z pasażerami.
Tak. Co mieli robić ludzie przez całą noc bez żadnych telefonów, bez internetu?
Tak.
No, albo mogli czytać gazetę lub książkę, albo rozmawiać.
Albo rozmawiać.
Nie było innych opcji.
To było bardzo, bardzo popularne właśnie, te rozmowy pociągowe, czy romanse, no to się też wszystko działo.
No, zwłaszcza jak to była podróż z Helu na Hel z Łodzi, zdaje się.
Tak, tak, tak.
No to była długa podróż.
Długa podróż.
No ale wracając, Leon Niemczyk. Właśnie rzeczywiście jest to też... On też kreuje tę postać jako takiego trochę dżentelmena, w tym takim obyciu, w tym, że jakby wszystkie te czynności wokół siebie wykonuje z jakimś takim namaszczeniem i jakąś taką, no z taką wprawą, można powiedzieć.
Mhm. On jest też bardzo elegancki.
No właśnie, z taką elegancją, o to jest to słowo, ale z drugiej strony no trochę nerwy go ponoszą, kiedy dowiaduje się, że ta kobieta z nim będzie jechać. Więc no nie jest to taki klasyczny dżentelmen, jak można byłoby sobie go wyobrazić. No ale to właśnie też o to chodzi. To jest rola z jakimś takim twistem i z tą tajemnicą, która na koniec się wyjawia, choć nie taką byśmy się pewnie spodziewali.
Tak, no ta historia jest tak naprawdę taka...
Błaha.
Tak, tak, tak.
No koniec końców okazuje się, nie powiem co, ale że no to była po prostu podróż pociągiem, nic więcej.
Mhm. <laughs> Tak, pomimo tego, że chcielibyśmy sobie może dopisać tutaj jakąś historię, ja sobie trochę dopisuję historię do pociągu, bo mi właśnie Marta, czyli ta główna bohaterka, bardzo kojarzy się z bohaterką filmu Ostatni dzień lata Konwickiego.
Mhm. Mhm.
Tam mamy kobietę, która pociągiem przyjeżdża nad morze i dla mnie trochę Ostatni dzień lata, pomimo tego, że jest filmem wcześniejszym, trochę jest takim dopowiedzeniem dalszych losów bohaterki pociągu. Trochę sobie to tak układam w głowie. Gdzieś te filmy estetyką, wrażliwością są dla mnie bliskie sobie, więc też tak na to patrzę.
Bardzo ciekawy wątek. Nigdy o tym nie pomyślałem w ten sposób.
Zachęcamy, żeby obejrzeć Pociąg oczywiście, a my w kolejnym naszym spotkaniu w przyszłym tygodniu porozmawiamy właśnie o drugiej tej wielkiej roli Lucyny Winnickiej, czyli o Matce Joannie od Aniołów.
Tak. Wielokrotnie już wspominanej. Zapraszamy.
Do usłyszenia.